Zablokowana trasa S siedem. Kilka godzin utrudnień Mazowieckie, ładunek spadł z ciężarówki. Zablokowana trasa S siedem. Samochód ciężarowy przewożący materiały budowlane zgubił część ładunku na S siedem pomiędzy Grójcem a Tarczynem, przekazał w środę wieczorem rzecznik Komendy Powiatowej Policji w Piasecznie nadkomisarz Jarosław Sawicki. Dodał, że jeden pas w kierunku Warszawy jest zablokowany. Rzecznik piaseczyńskiej policji poinformował, że w środę około godziny dwadzieścia jeden dwadzieścia kierowca ciężarówki jadący S siedem w kierunku Warszawy na wysokości miejscowości Rembertów zgubił połowę przewożonego towaru. Ciężarówka przewoziła materiały budowlane, powiedział policjant. Ze wstępnych informacji wynika, że do zdarzenia doszło najprawdopodobniej przez niewłaściwie zabezpieczony ładunek. Zablokowany został prawy pas jezdni na S siedem na odcinku Grójec-Tarczyn w kierunku Warszawy. Według informacji przekazanych przez dyżurnego punktu informacji drogowej Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad przewidywany czas trwania utrudnienia wynosi około trzy godziny.